Obecne czasy powodują, że większość z nas żyje w więzieniu, ale nie tym fizycznym, nie tym materialnym, nie tym zza krat metalowych, tylko w więzieniu naszych umysłów poprzez ograniczenia, poprzez strach, lęk. Nie podejmujemy żadnych czynności, nie podejmujemy żadnych wyzwań, wolimy siedzieć tam, gdzie jesteśmy i oglądać TikToki, Instagramy, Facebooki, oglądać pięknych ludzi rzeźbionych, umięśnionych, bogatych, którzy jeżdżą na zagraniczne wycieczki, a tak naprawdę nie niosą z tym żadnego innego przesłania. To jest wszystko puste. Dlaczego nie traktujemy swoich porażek jako wyzwanie, jako coś chwilowego, coś, co przyniesie nam naukę i będziemy mogli iść naprzód i spełniać swoje marzenia? Staniemy się odważniejsi, twardsi i pełni wiary w to, że nam się uda. Dlatego zastanów się dzisiaj, co mogłeś zrobić kiedyś i zacznij robić to od nowa, tylko wyciągnij wnioski i bądź silniejszy.